I cześć, dzień dobry, ja jestem Monster i witam was w kolejnym odcinku Sześć Obcy. I dzisiaj mam taki plan, żeby być e, hot e, piętnastką i sprawdzimy, czy ktoś na mnie poleci, jak będę pięt, piętnastoletnią e, Magdą i nie wiem, bierzemy sobie Śląsk. Może tam sobie kogoś znajdziemy. Może kogoś ciekawego poznamy. I pod ostatnim odcinkiem z tego, który pojawił się dawno temu, zostawiliście tyle łapek w górę. I więc też możecie zostawić te suba, bo mało brakuje nam do stu. I bez względnego pitolenia możecie jeszcze wejść na Instagrama i TikToka. I więc zaczynamy. Szukanie osoby. Piszmy. O. Mam słuchawki, mam słuchawki. To wydaje jakieś dźwięki ta strona, czy nie? Hej, ile masz lat? piętnaście. Rozłączy się, zgaduję. Albo? No rozłącz się. Skąd jesteś? Możemy być z... Mm, <laughs> Z Katowic. Jest dobrze, jest dobrze. <laughs> Założę sobie moje y, super fajne oksy. Będę lepiej widzieć. E, jakie plany na dziś? E, jeszcze nie ma jakichś ciekawych planów. A ty no, masz jakiś ciekawy plan na dziś? I o, i witam też po trzymiesięcznej przerwie, bo e, przez to trzy miesiące nie chciało mi się nagrywać, bo nie było to już e, co i nie było pomysłów. No nie było pomysłów na nagrywanie. Nie. Chciałabyś się spotkać? A ty ile masz lat tak w ogóle? Bo mi śmiesznie powiedział, a ja mu musiałam powiedzieć. To jest nie fair. O, dwadzieścia cztery. Bo tak bez żadnego przywitania się, a raczej bez żadnego powiadomienia mnie. Ile ma lat i jak się nazywa, no to tak ciężko. A ty jak masz na imię? Mam, mam na imię, imię Magda. Dobra, nie no bez okularów, bo mi wypadnie. Ładne dzięki. O.
A mi ciepło w tym. Nie wiem, ile jest stopni. Bo przytulamy się z chęcią. No mogę się przytulić. Dobra. Przydałoby mi się do końca tego roku wbić stówę subów, bo chyba do końca maja się nie uda. U A. Chciałbyś tak w aucie w mojej... Jak wygląda G-klasa chwila? W klasie w mojej G-klasie to ja mogę. <laughs> Zobaczymy, czy poleci na pseudo moją G-klasę. <laughs> Co się śmiejesz? Ja serio mam G-klasę. Nie ziomuś moje marzenia. U mnie. A jakie masz auto? Zgaduję, że nie wiem, jakiś Porsche, Mercedes, B M W. Ja mam G-klasę. Też może być. Jeśli się znajdzie, to będzie na ekranie pokazane, jak to wygląda. Mi się teraz tego szukać nie chce. Ma snapa. Mam Instagrama. Dobrze, dobrze. Monster ten. <laughs> On się rozłączy. <laughs> No proszę, nie rozłącz się po tym, jak mnie zobaczysz. Ja wiem, że do najprzystojniejszych ludzi nie wyglądam. No nawet nie, ale zostań. Nie rozłączaj się, mordo. Proszę. Nie zostawiaj mnie. To się długo sprawdza. Co to jest w ogóle? Wyślij zdjęcie profilowe z Facebooka. Wylosuj temat do rozmowy. Osoby K M K. Już się od razu musi pytać. M lat. E, E, piętnaście. Musimy brnąć. Kurwa! Jednak się nie, nie, nie był na mnie chętny. K. Dobra, bądźmy tutaj osiemnastą.
Sobie będziemy... Poszukamy sobie ty e, tytułu filmu i... <laughs> Ech, hej. Zrobimy sobie takiego małego clickbaicika. Co słychać? A leżę, leżę sobie. A tam. Teraz pewnie jak będzie leżeć, to w czym leżysz? Co masz na sobie? Ja podobnie. Bo ja nie będę się go pytać, co ma na sobie. Tylko szkoda, że sam też sama leżę. Leżę. Oho, zaczyna się prawdopodobnie. Chyba trafiliśmy strzał w dziesiątkę. Masz kogoś? Nie. Nie mam nikogo, nikt nie chce. Więc jeśli mnie chcecie, to napiszcie na Instagramie. Nie, to chyba tak musi być pokazane, bo... Dobra, będziecie mieć na ekranie. No do ciebie. No, można. Może... Można. Bo mam nawet wolną chatę. Dobra. <laughs> Będę po takie matki. To <laughs> takiego diabełka. <laughs> Sześć nie razem. Tutaj chcemy na ostro lecieć. Ale chyba nie polecimy na ostro. Szkoda, bo takiego aktualnie potrzebuję na filmik. A mi to obojętne, bo i tak na razie. No. Dobra, nie piszmy. Może ja sam będzie chciał mnie wyruchać. E, nigdy jeszcze. <laughs> Bądź będziemy widzów. Bo i tak też nikt nie chce mnie wyruchać. <laughs> Więc no, będziemy smutną Magdą lat osiemnaście.
Jak to się mówi? Rozdzielisz się? Nie. Aż muszę się napić. Więc leci mój. A masz snapa. A mam. To ja się fajnie napoję. Będzie taktyczny blur mojego starego blura. <laughs> X. I. No i tutaj też poleci blur. Języka to. Dobra. jeden, trzy, dwa, jeden, taktyczny blur. A. To nawet byli ziomeczku. O, to git. Ty, jak będzie się mój numer, to <laughs> podam jakikolwiek. <laughs> Jakiś randomowy, bo na pewno swojego nie podam. Beka będzie. A no, mogę. Mogę, bo nawet ciepło. Dobra, pewnie mnie uznał tamten. A z chęcią loda sobie zjem. Mam jeszcze coś innego do picia, takiego procentowego. A to się, której, która jest teraz? szesnasta, osiemnasta w Silesii. Jak się pisze w Silesii? Bo fuj, w Galerii Katowickiej. Aha. Nie wiem, czy dobrze to piszę. Czy jest taka galeria? Chłopco uwierzył. Beka z niego. Jak cię roz... cię poznam. <laughs> Będę mieć czarny kapelusz i okulary. <laughs> No i tak tutaj się zarywa. Mam te rzeczy, mam. <laughs> Będę mieć czarny kapelusz i okulary.
A no okej. No i widzimy się o osiemnastej pod kato. Ze znajomymi. To hit. E, w Valoranta i Garry's Moda. I tak w ogóle to, co chcesz jeszcze dziś robić? No bo chcę wiedzieć, co będziemy robić na tym spotkaniu, a nie tylko iść Lola. Pff, nie wiem, zabierz mnie gdzieś jest, nie wiem, sobota chyba dzisiaj. Tak, chyba. Oła, mnie oczy bolą. Spać mi się chce. Jak idzie, nie? No, spoko. P, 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 p. Hmm. Kurwa. Eee. Spytajcie, ile tam jest wejść, bo, bo ja rzadko co tam jestem. Albo napiszmy przy głównym. Nie wiem, czy są tam jakieś główne, czy nie, bo rzadko co tam jeszcze. O. Nie wiem, czy gdzie tam jeszcze to, to babuszki. Dobra, więc ja tutaj chyba licencja. E, dobra, mordy, jednak zmiana akcji, kończymy już, bo mamy te trzydzieści minut. Może jakoś mi się uda skrócić. <laughs> Zrobimy małego clickbaita i no i tyle. To w sumie co ja mogę powiedzieć, widzimy się w kolejnym odcinku. Zostawcie e, suba i lajkensa, wbijcie na Instagrama i TikToka i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć, siema i elo.